Hej, z tej strony Grustu i wracamy do naszej wspaniałej kompanii Krwawego Słońca. Mamy kilka zadań do wyboru. <clears throat> Będziemy oczywiście po drodze też szukać kolejnych siedlisk nieumarłych, ale zobaczmy, jakie mamy do dostępne zadania. Mamy dostarczyli paczki. Myślę, że to będzie dobry start na początek. I tak musimy ruszyć dalej. Cena dosyć duża, tysiąc czterysta sztuk koron, więc to jest jak najbardziej pro. I teraz tak, mamy ruszyć, zawieźć tą paczkę aż do Hellewad. Mamy sporo żywności, więc ruszymy tam. Po drodze może natkniemy się na jakichś bandytów, czy jakichś innych połamańców, pomazańców. Ubijemy co się da, zbierzemy rzeczy jak zawsze, a po drodze może trafimy na jakiś przyczółek nieumarłych, więc ruszamy do miasta. Okej, trafiliśmy na naszej drodze na jakiś budyneczek. Rusza tutaj sporo się nieumarłych. Może to będzie kolejne miejsce, które będziemy mogli przy okazji w naszej podróży z paczką ubić, więc próbujemy. No i proszę, udało się. To jest kolejne siedlisko, które i tak musimy ubić. Więc poczekamy, niech do nas podejdą. Nie jest ich dużo, jest tylko piętnaście sztuk. Może mało, może dużo, w zależności czy nie pojawi się tu zaraz więcej rozmaitości typu jakiś geisty albo nekromanta. Jak na razie dosyć słabi, nie mają jakiegoś dobrego wyposażenia. Kilku może ma jakiś tam lepszy rodzaj zbroi, czy jakieś bronie. Ale widzę, że troszkę się przemieściło ich. A my możemy zacząć ostrzeliwać. To Bjorn pierwszy strzał, oczywiście przeciwnik trafiony. Zobaczymy, czy Gerold dobije przeciwnika? Jeszcze nie, ale zostawimy takiego prawie martwego. Spróbujmy ostrzelać tego. No tu jest niestety pudło. Myślę, że jeszcze do nas nie dojdą w tej turze. Spróbujmy następnych. I Rollo, piękny strzał. Gerhard. Czy Gerhard coś będzie mógł? Zobaczymy, czy trafi do tyłu. Niestety nie. Okej, niech podejdą do nas bliżej. Zobaczymy, czy więcej nie ma jakichś niebezpiecznych, bo nie wszyscy się ukazali. Trzy się nie ukazały, mogą to być niestety geisty. Hmm. No zobaczymy. Na razie podejdą bliżej. Torbjorn, dobra, dobij tego. Piękny strzał, większe będą obrażenia zaraz wchodziły. Pięknie. Poczekamy, niech podejdą bliżej. Może się uda jeszcze kilku strzelić. Przynajmniej trochę ich osłabimy. O, tutaj jest strzał. Pięknie Rollo trafia. A teraz zobaczymy, jak to będą podchodzić. Ok, mamy kolejnego, który do nas się zbliża. Spróbujmy ostrzelać tego z dystansu. Okej, dalej trafiony, wiem, Erich zrobił, co miał zrobić. Gerhard niestety pudłuje. A przeciwnicy powoli do nas się zbliżają. Bardzo dobrze, w następnej turze będzie można odpalić naszym ludziom już wyciągnięcie oszczepów. By mogli... O, tutaj już zdążył jeden podejść. U, nawet dwóch.
O, patrzcie, jaki plusik. Nie geisty, a tylko Wejdegangery? Nachzery. No i fajnie, bardzo mi się to podoba. Więc tak, tego pana byśmy... U, nie odepchnieliśmy. No to zrobimy ścianę z włóczni na razie. Tutaj poczekamy. Tutaj zrobimy odepchnięcie. I teraz zrobimy ścianę z włóczni, elegancko. Tutaj nie zrobimy na razie nic. Nasz tutaj też nic. Tutaj zrobimy oczywiście też. Proszę się odsunąć. No i teraz możemy czekać. Niech przeciwnik do nas podejdzie. O nie, one zjadają z górę. Jad. Nieważne. Możemy jeszcze ostrzelać przeciwników, zanim do nas podejdą. O, proszę bardzo, kolejny zaraz zgonik będzie. Pięknie to Bjorn trafia. Jeszcze ma czas przy, przyładować kuszę w tej samej turze. Tu trzeba będzie trochę ostrzelać, żeby do nas nie podeszli za szybko. Zobaczmy tutaj, pięknie odepchnięty. Zobaczmy, tutaj mamy tego do strzelenia. Gerhard, piękny strzał. Kolejny strzał od Emericha, również trafiony. No i zaczyna się teraz dźganko powoli. Wyciągamy dzidę do przodu. I pięknie przeciwnik nadziewa się na naszą broń. Tutaj też. Zawsze to jest większa szansa jeszcze dla naszych strzelców, by mogli coś tam skurać. Więc jak najbardziej to się udaje. Później można przestawić naszego jednego oszczepnika, żeby był bardziej na środku. Ale póki co musimy działać w ten sposób. No to już nie ma siły na wyciągnięcie oszczepu. Tutaj jeszcze mamy, więc niech stoi dalej. Tutaj piękne odepchnięcie. A trzeba się zająć już tymi. Więc tłuczemy ich. Harald również. I Moryw kończy żywot, raczej nie życie Truposza. Dobija pięknie. I co? I chyba następna tura nas czeka. O, jeszcze mamy Faureza. Faurez niech zamachnie się dwa razy. Pięknie. Mm, tutaj mamy już wyciągniętą dzidulkę. Tutaj czekamy. No i pięknie. No niestety będą wstawać. No tutaj już podszedł kolejny. Ten sobie czeka. Pięknie. Teraz ten się nadział. Idealnie. Możemy zająć się dalszym ostrzeliwaniem przeciwników. Tutaj kolejne odepchnięcie włócznią. Bardzo mi... Ach, już mu się nie udało. Nie szkodzi. Możemy teraz zająć się resztą. Rollo myślę, że strzeli raz. Przerzuci sobie broń. I w następnej turze już będzie pięknie pchał dzidą. A my mamy okazję jeszcze ostrzec kilku innych przeciwników. I jeszcze pokroimy kogoś. Dobrze, teraz tak. Ten pan myślę, że pięknie zostanie przez Torbjorna załatwiony. Możemy kolejnego dziurawić. Mamy zbroję mu zniszczyć. Piękne tutaj kolejne pchnięcia odchodzą. Podnieśmy morale naszym ludziom. Dobrze, nasz oszczepnik odzyskał trochę wiary w siebie. Niestety Emerich nie trafia. Tutaj piękne uderzenie, ale niestety przeciwnik podszedł bliżej. E, tutaj ściany włóczni już nie jesteśmy w stanie zrobić, bo jest przeciwnik blisko. Jak go odepchniemy, No to będzie może się jeszcze nadziewał. Na razie sobie poczekamy. Te kolejne pchnięcia. Dobrze, niech podchodzą naszych tarczowników. Wyciągamy oczywiście dalej włócznie. Ach, tu już się nie udało. No ale nie szkodzi, jeszcze na innych będzie możliwość. A tutaj już nie mamy zbytnio jak, więc już tutaj trzeba będzie bać bić się w pchnięcia. Trzeba się zająć tym niebezpiecznym. A, już mu zaszli drogę. To nic, jakoś to jeszcze się z tego wyzwolimy. Wypadałoby tego jednak pociachać. Tym bardziej, że już mamy praktycznie walkę w zwarciu typowo. Tu jeszcze spróbujemy kogoś ściepnąć. Tutaj piękne uderzenie, już mu morale poszły w dół. To niestety pudło. O, tego się obawiałem, że zaraz będzie większy i silniejszy. Trzeba będzie w miarę szybko się do niego przebrać, przebiec, żeby nam nie zabili kogoś. Więc co, strzelamy ile się da. Próbujemy też tutaj pomóc. Gerhard kładzie kolejnego, pięknie. O, już powoli do nas podchodzą. Trzeba okładać go jak najbardziej, bo jak będzie jego tura, on prawdopodobnie jednego z naszych będzie chciał zeżreć, a to nie jest dobre. Tu trzeba będzie pomóc naszemu jeszcze oszczepnikowi, więc Faures, piękne uderzenie, jeszcze ma jeden dodatkowy cios, pięknie. Torbjorn, zobaczmy, czy Torbjorn pomoże. Na Torbjorna można liczyć. <clears throat> Zobaczmy dalej. No coś tam podchodzą, dobra, nasz tutaj, no dobra, pijemy tego, bo już pół życia mu zostało, więc już jest lepiej. Tu niestety Emerich pudłuje. Zobaczmy, jak dalej to sytuacja się rozwinie. Dobra, ten dobity, teraz można zaraz następnych bić. Tutaj już niestety włócznia style musi iść. E, tutaj nie wiem. Hmm, dobra, wyciągniemy tą włócznię. Może ten będzie chciał podejść, to dostanie parę jeszcze ciosów. Wychodzi na to, że wszyscy co mogli, to już się rozstrzelali, wystrzelali. Aktualnie zostało jeszcze jedno dodatkowe pchnięcie dzidką. No i czekamy. No i właśnie, wstają następni. Okej, Ragnar, zobaczmy, czy ty dasz radę położyć bestię? Świetnie, morale mu padły. Bardzo mnie to cieszy. Rollo oczywiście pobije każdego. No i kurde, trzeba ratować naszego towarzysza, bo został pochłonięty przez bestię. Harald da radę i został uwolniony. Trochę obsmarkany, ale żywy. Możemy teraz dalej walczyć z pozostałymi. Faures, popatrzmy, piękne uderzenie, drugie uderzenie również celne i udało się, przeciwnik podszedł i zginął od pchnięcia naszej dzidy. A my możemy zająć się pozostałymi trzema. Dużo ich nie zostało, więc jest szansa, że zaraz się ta walka skończy sukcesem. Tym bardziej, że zostało dokładnie już tylko dwóch i teraz już tylko jeden. Torbjorn już jest dosyć zmęczony walką. Dlatego my już mam nadzieję, że zaraz zakończymy to. E, tutaj już nie ma jak ruszyć. Dobra, w następnej turze prawdopodobnie uda nam się już zakończyć to.
Jeśli nie zaczną wstawać następni. No i niestety wstaje jakiś jeden, ale dobra, Ragnar został wypluty, to chociaż sobie kogoś dobił. I czy Rollo zakończy żywot tego nieszczęśnika? Niestety nie. Ale jeszcze mamy kilku strzelców, którzy są chętni postrzelać i udało się. Kolejne miejsce oczyszczone, trzy na cztery zrobione, a my możemy ruszyć dalej na Helwad, by w końcu oddać paczkę, którą mamy do dostarczenia. Dobry lód nawet poleciał, mamy jakąś książkę droższą do sprzedania w mieście i kielich. Poza tym wzrósł poziom naszego Gerolda kusznika, więc damy mu się Killing Frenzy, żeby miał jeszcze więcej obrażeń. I oczywiście więcej plusów do tego. I no i niedługo będzie można już dać im następne motywy. Tutaj Otmar widzę, że jest troszkę niepewny, ale widzę, że raczej umiejętności wszystko są zdrowi, więc dobry, dobry, dobry deal. Akurat po drodze trafiliśmy na kolejne miejsce. Może nie jest to miejsce związane z nieumarłymi, ale za to z bandytami. A jak wiemy, bandytów trzeba tłuc. Nie jest ich jakaś przerażająca duża ilość, mają może jednego strzelca. A więc Torbjorn oczywiście pierwszy pocisk prawie przeciwnika kładzie już na kolana. Chłopak ledwo stoi. Zobaczymy zaraz następnie, jak będą chcieli podejść. Ja widzę, że dosyć sporo się ich rusza. Zobaczmy, Emerich dobija przeciwnika. Piękny strzał. Możemy zająć się pozostałymi zaraz. Myślę, że tutaj poczekamy, ale troszkę naszymi tu ludźmi ostrzelamy ile się da. Zacznijmy strzelać tych, co nie mają na sobie zbytnio zbroi. To będzie zawsze lepszy motyw. Tu możemy kolejnego ostrzelać. Piękny strzał Gerharda. Ragnar. Ragnar, myślę, że ruszysz do przodu, jeden cios i przeciwnik już prawie leży. Naszych tutaj ludzi ustawimy w tą stronę. Niech pilnują tej lewej flanki. My możemy dalej zająć się ostrzeliwaniem. Gerold, piękny strzał, jeszcze szansa na drugi strzał i proszę bardzo, Gerold się rozwija jak Tobiorn. Tebio, nie, Tobiorn? Gdzie ten to? Tobiorn, no, Tobiorn. Więc no, mamy już kolejnego dosyć już wyszkolonego strzelca. Możemy naszym tutaj Myorynfem ruszyć się do przodu, niech on też sobie coś ucznie z tego. Proszę bardzo, morale poszły w dół. Możemy Erwinem w takim razie podejść. Nie będziemy atakować tego, co morale ma w dół, bo on będzie i tak uciekał. Możemy Faurezem jeszcze podejść. Kolejne morale poszły w dół, więc możemy się przemieścić. Pięknie to wyszło. Tutaj jeszcze ustawimy Haraldem i możemy czekać na reakcję przeciwnika. Dobra, on podszedł z tej strony, będzie próbował atakować. Łucznik się przybliżył.
Możemy ruszyć się troszkę naszymi strzelcami do przodu, żeby chociaż w następnej turze móc sobie strzelić, ale tak, Erling, otoczymy tego przeciwnika, bo on będzie napierdzielał i tak dwie kratki do przodu, więc możliwe, że nasz tutaj przeciwnik zaatakuje naszego tutaj Haralda, więc możemy ich spokojnie zacząć ich okrążać. Harald się też przesunie. Zobaczymy zaraz, co będą robić przeciwnicy. Coś się pudło. Zobaczmy tutaj atak. No niestety zaatakował i trafił naszego Erlinga tarczownika. Ale jest szansa, że zaraz tutaj się zadzieje magia i będzie problem z głowy. Dobra, spróbuj postrzelać ich łucznika. No nie trafiony, ale to Bjorn zabił przeciwnika, więc to jest zawsze plusik. Nasz tutaj Erling, zobaczmy, pierwsze pchnięcie nieudane, drugie pchnięcie nieudane. No i kontynuujemy ostrzał, kolejny, no Gerold nie trafia, ale tak jak wcześniej Torbjorn zabija przeciwnika, which is nice. Teraz możemy kontynuować nasz y, atak, zobaczmy, spróbujmy tego, pięknie Erwin dobija przeciwnika, a nasz Moryf będzie zaraz atakował Ridersa tego i niestety też pudłuje, niedobrze. Zostało już kilku, spróbujmy ostrzelać, mimo że mamy szansę na trafienie niewielką. Więc spróbujemy, ale tak, otoczymy go. Niech mu morale zaraz skisną. Niestety tutaj też pudło. Faures podchodzi do ich łucznika i uderza go dosyć potężnie. Teraz Harald ma czas i przeciwnik jest okrążony. Powinniśmy go za chwilę ubić. Tym bardziej, że z czterech stron możemy zaatakować tego bandytę, a łucznika za chwilę ktoś z naszych dobije, gdyż morale poszły mu już w uchu. Dobra, Erling próbuje dźgnięcie. No, coś tam dźgnął, ale to takie dźgnięcie, że nie dźgnięcie. Ragnar atakuje, niestety pudło. Otmar atakuje, piękne dźgnięcie. Drugie, zbroję, a zawsze coś. Zobaczmy, Harald atakuje. No, już przeciwnik zbroi nie ma. Dobra, nasi nie będą na razie strzelać, bo to nie ma sensu. Powinniśmy zaraz móc ich położyć. Erwin pchnięcie w łapę i łucznik pokonany. I Moryf, czy dokończy dzieła zniszczenia? Jasne. No i kolejny przyczółek bandytów został pokonany. Jakieś doświadczenie dla naszych ludzi. No i oczywiście ruszamy dalej do Hellewad. Dobra, dotarliśmy do Hellewad. Możemy teraz zająć się sprzedażą niepotrzebnych rzeczy. Zobaczymy też, czy coś ciekawego tutaj zostało. E, Możemy wyzbyć się tych rzeczy, tak jak mówię, nie są potrzebne. To by się mogli to sprzedać z większym zyskiem niż to jest zwykle warte. Ale myślę, że zostawimy to do miasta, do którego wrócimy. Może tam będzie większy zysk z tego. A jeśli nie, to zawsze to jest dodatkowy pieniądz, który może nam zostać w kieszeni. Zobaczmy Weaponsmith. Możemy dokupić jedną lepszą dzidę dla naszych łucz-, włóczników. Nie jest jakoś specjalnie droga, mamy zapas gotówki. Nie jest jakoś też specjalnie mocna, ale zawsze to jest lepsze. Więc teraz tak, który z naszych dzidowców jest tutaj najbardziej potężny?
Wychodzi na to, że żaden. No dobra, Otmar jest jeszcze w miarę, bo ma dużo plusów do tego. Więc yy, który ma najwyższy poziom? Erwin nie. Najwyższy poziom ma w tej chwili Erling. Erling, a tutaj mamy Ragnar. Ragnar to nie, bo on nie idzie w to. Dobra, Otmar, dostaniesz lepszą dzidulę. W takim razie mamy tutaj do oddania jeszcze inną dzidulę. Zobaczmy, komu można by to wymienić. sto pięćdziesiąt sztuk złota jest warta, teraz sto osiemdziesiąt, dwadzieścia pięć trzydzieści, dwadzieścia trzydzieści pięć i jakie to ma? dwadzieścia pięć sto, dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt. To jest znacznie lepsze, więc damy mu antyczną dzidulę. No i troszkę nasz ekwipunek został podreperowany w ten sposób. A tu jakieś nawet zadanie jest. Zobaczmy, pogadajmy o pieniądzach. Mo, super, możemy załatwić sprawę z kolejnymi bandytami, którzy są niedaleko. Bardzo dobrze, zadanie dosyć proste, niezła gotówka. To, co żeśmy wydali na łuk, na łuk, na włócznie, to odzyskamy może w ten sposób. Przy okazji to jest jeszcze jedna chata, którą moglibyśmy też oskubać. Jest ich tu trochę, w nocy będzie słabo strzelać, a mamy dosyć już dobrych tych strzelców. Poczekajmy tą chwilę, niech nasi ludzie trochę odpoczną, przygotują się do bitwy i z porankiem możemy już atakować. Dosyć trudny teren, nie jest ich dużo, dziesięciu tylko. Mają dwóch... Uuu, niedobrze. Nasz Moryf oberwał dosyć potężne obrażenia. Na dzień dobry. No, trzeba będzie ruszyć na przeciwników. Tutaj niestety oni się bronią, my atakujemy. Więc trzeba będzie jak najbardziej się przemieścić. Zobaczymy, ile nam się tu uda ugrać. Dobra, tu już morale padły. No tutaj będzie problem. Na razie przesuniemy po prostu naszych ludzi. No tu na górę nie wejdziemy. Możemy najwyżej podejść, zobaczyć, czy gdzieś tam jesteśmy w stanie strzelić. No nie, no to są bardzo słabe możliwości do oddania strzału. Chowamy naszych strzelców za naszymi ludźmi. No ale Moryw to już w ogóle jest pechowiec dzisiejszego starcia. W łeb oberwał, aż się zagotowała w nim krew. Ale nie szkodzi. Spróbujemy jakoś tu jeszcze naszymi ludźmi powiedzieć. O, Erwin ma możliwość wejść, podejścia bliżej. A oczywiście tak, Rollo podejdzie jeszcze tutaj. I naszym Gerhardem podejdziemy tu i zostaje jeszcze jedna dziura do załatania.
Zobaczymy, jak oni teraz będą próbowali tu zareagować. Tym bardziej, że zostało nam jeszcze możliwość do oddania strzału. I zobaczmy, czy damy radę tu jeszcze strzelić. Brawo, udało się. To korzystamy z tej sytuacji. Będziemy ostrzeliwać przeciwników, gdzie uda się nam oddać strzał. Więc troszkę ich skrócimy. Ten pan będzie niebezpieczny dosyć z tym swoim potężnym toporem. Na razie spróbujmy oczyścić sobie przejście. Dobra, kolejny załatwiony. Geralt kolejny strzał ma do oddania. Zobaczmy tutaj. Ach, niestety pudło. E, tutaj może być ciężko. Wejdźmy na razie tu. Spróbujmy wyłączyć strzelców. Trochę ryzyko wysyłać ich do przodu. Ale no cóż, podejdziemy, spróbujemy załatwić tego pana. Kolejny strzał. Dobra, zobaczmy, oddajmy, czy tutaj pięknie Gerhard trafia. Może przeładować sobie nawet kuszę. Kolejny łucznik. Dobrze, Faures się broni swoją piękną tarczą z herbem naszej kompanii. Tutaj ruszymy bronić naszego towarzysza. On tu na razie stoi. Przyładujmy kuszę i zajmijmy się tutaj następnymi. Chodzi o możliwość oddania strzału, nie ma tego za dużo. No niestety Rollo pudłuje. Dobra, nasz Moryw niech podejdzie. Um, u, Boryw, nie masz szansy nikogo trafić. No, poczekamy w następnej turze, co coś się uda tu wskórać. Harald niech podejdzie do przeciwnika. A my wejdziemy tu wyżej i spróbujemy dźgnąć jeszcze tego. Dobra, Faures niech podejdzie. Tutaj. Zablokuje możliwość temu przejścia. A my tutaj podej- nie, nie podejdziemy to Bioernem. Emerich może oddać, podejść bliżej. Zobaczymy, jak przeciwnicy będą bardziej atakować naszą tutaj flankę. Może podejdziemy jeszcze tu bliżej. Cofniemy się naszym Gerhardem, żeby stał z naszym oszczepnikiem. E, on niech podniesie tarczę, niech się chroni. Teraz zobaczymy, co tutaj dalej się będzie działo. Dobra, tutaj możemy podejść jeszcze. Nie mamy już ataku. A zobaczymy, co tu się będzie dalej działo. No niestety nasz kusznik obrywa, ale nie jest źle. Ten jeszcze podchodzi, jest czas, żeby go strzelać. A, Faures niestety obrywa. Powinniśmy szybko dojść naszym włócznikiem, żeby zablokować strzelców. Zobaczmy, no nie jesteśmy w stanie aż tak szybko podejść, ale już tu staniemy, jeden będzie wyłączony od możliwości oddania strzału. No niedobrze, Faures obrywa potężne obrażenia. Robi się niebezpiecznie, musimy jeszcze ostrzelać tutaj tego pana. No, spróbujmy tego ubić. I tutaj musimy oddać strzały, bo tutaj już nasz towarzysz Morym zaraz może oberwać nieprzyjemnie. A tutaj trzeba będzie jeszcze się bronić przed tym panem. Zobaczmy, kolejny tak, no średnio udany atak. Dobra, tutaj próbujemy też ostrzelać. Pięknie, morale mu poszły w dół. Nasz oszczepnik zaraz pójdzie do niego.
Tutaj trzeba będzie... Uuu, bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Pięknie, Gerhard pozbawia życia przeciwnika. A my musimy tutaj zająć się ratunkiem naszego kompana. Więc trzeba, dobra, morale zbite to już nie ma co. Spróbujmy go przesunąć, niestety nie udało się. Eee, spróbujmy podnieść morale naszym ludziom. Faures, niestety Faures ma zawsze pecha. Ilekroć gdzieś idzie do walki, zawsze to dostanie najmocniej w piardy. Więc on tarcza do góry i chociaż jedno uderzenie. Może jeszcze przeżyje, może nie, no zobaczymy. Sądziłem, że tak szybko i tak celnie trafią go. Zobaczmy, tutaj jakiś oddany jeden strzał. Dobra, tu jeszcze żyjemy. Dobra, tutaj się bronimy pięknie. Tu już... Ach, jeszcze zdążył strzelić. Trzeba w takim razie podejść i możliwość zablokować coś strzału. Dobra. Tutaj trzeba zrobić tak. I teraz jak tutaj wejść, panie kochany? Zobaczymy, czy nas... No właśnie, niestety Faures poszedł spać. Biedny Faures w końcu doigrał się. Trzeba będzie tutaj zaraz podziałać jakoś. Zobaczmy, czy tego uda się. Piękny strzał. Musimy jeszcze uratować naszego Morynfa. Zobaczmy teraz dalej. Dobra, wchodzimy w nich łokciami, się rozpychamy. Musimy jakoś tutaj zaradzić naszym... O, dobra, kolejny celny cios. Dobra, podchodzimy. Strzelców już raczej załatwimy. Teraz pytanie, jak tu rozegrać, żeby nie poginęło nam więcej ludzi. Tego bym spróbował odepchnąć. I będzie zablokowana możliwość już uderzenia naszego Morynfa od dwóch. E, tutaj spróbujemy naszym jeszcze Gerhardem podejść wyżej. A czy nasz Morynf dobija? Pięknie. Na Morynfa można liczyć. Tym bardziej zobaczmy, kogo tu jeszcze można by pięknie trafić. Tego pana pięknie, morale im poszły w dół. Jest możliwa możliwość, że będą pokonani za chwilę. Teraz tak, nasz kusznik Rollo też trochę oberwał. Zobaczymy, co przeciwnicy będą chcieli spróbować zrobić. Dobra, tutaj oddał jeszcze jeden strzał. Skubani celni ci bandyci, nie powiem, że nie. Tu już nie mamy co zbytnio robić. Nie możemy nawet strzelić? Panie, czemu? Nie no, masz niby. No, bo już nie ma energii. No tak, nie ma, już jest zmęczony. Tak zwany mm, zdechlaczek się zrobił. Dobra, tobie na razie nic nie zdziałam. Dobra, próbujemy dobić tych bandytów. Kolejny leży. Podejdziemy tu bliżej, żeby nie uciekli za bardzo. Próbujemy tu jeszcze podejść naszym Gerardem. Strzał, dobrze, morale poszły mu w dół, bardzo pięknie. Tu spróbujemy jeszcze podejść i kolejnego. Pięknie, kolejny załatwiony, morale w dół. Możemy ciekać dalej. Ładujmy broń. Podejdziemy tu Rollo naszym. I co? I następne pchnięcia dzidą.
Tutaj kolejne uderzenia. Dobra, zobaczmy, jak za bardzo zamachnie się nasz Morynf. Piękny cios. Nikt próbuje uciec i zdążył się wyswobodzić. Trzeba będzie go za niedługo strzelać. No i tak się kończy. Tobioen kończy żywot przeciwnika. A my możemy rozejrzeć się na następnej turze, kogo tym razem zaatakować. Ach, ogłuszył naszego tutaj. Hmm, zobaczmy w takim razie. Tu mamy jeszcze okazję. Kilka pchnięć. Kolejny przeciwnik pada. Został tylko jeden. Trzeba będzie go otoczyć i załatwić do końca. Przemieścimy troszkę. Tutaj jeszcze byśmy kroczek zrobili. Bęk. Morale poszły w dół. Więc przeciwnik za chwilę powinien już skonać. Tu spróbujemy i piękny strzał. I czy niestety Faures. Faures walczył z nami sześćdziesiąt dwa dni. Niestety zginął. Zdążył dobić pięćdziesięciu dwóch przeciwników w czterdziestu dwóch walkach. Jeden z lepszych naszych wojowników. Niestety przyszedł kres jego życia. Jednak to jest duża strata dla naszej kompanii. Mieliśmy dosyć czoł-, czołowego i dosyć potężnego wojownika. Strata niepowetowana, ale niestety tak to wygląda. Trzeba będzie w takim razie podzielić łup z naszego dobrodzieja na pozostałych. Tym bardziej, że jeszcze mamy dodatkową ładną kuszę. Tym bardziej możemy dać Gerhardowi tą lepszą kuszę. I zostaje nam jeszcze jedna, ale jakaś tam średniej jakości kusza. To była ciężka walka, nie ma co. Ciężka walka. Nie sądziłem, że nam tak szybko go położą. Ale co zrobisz? Niezbadane są wyroki bitwy i uderzeń ostrzy przeciwnika. Idziemy oddać zadanie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!